Dzień dobry, mamy jesień. Bardzo dużo osób pyta, co robię z nadmiarem warzyw. Słuchajcie, ja marchewkę, pietruszkę, seler zostawiam jeszcze bardzo długo na swoich grządkach, bo dopóki nie dostaną mrozu, to one naprawdę cały czas nadają się do zjedzenia. Można też oczywiście sobie zetrzeć na tarce, zrobić takie miksy warzywne i przechowywać w zamrażarce już takie gotowe paczki, które wkładamy przed przyrządzeniem jakiejś zupy. No ale można też oczywiście zrobić własną wegetę. Dzisiaj pokażę Wam, jak robię własną wegetę. Przygotowanie własnej wegety jest naprawdę bardzo proste. Możecie użyć suszarki do grzybów albo ususzyć te warzywa w piekarniku. Za chwileczkę Wam wszystko poopowiadam, tylko pozbieram sobie jeszcze te wszystkie moje warzywa. Jak widzicie, pozbierałam już sobie warzywa. Mam marchewkę, pietruszkę, seler, pietruszkę naciową, trochę lubczyku, który jeszcze został, kawałek kurkumy, żeby ta nasza wegeta miała taki bardziej pomarańczowy kolor. Oczywiście możecie też użyć kurkumy takiej z proszku już ususzonej. Do tego jeszcze dodaję por. Jakie proporcje zrobicie sobie z tych warzyw, to już tak naprawdę jest sprawa indywidualna. Jeden lubi, jak w tych mieszankach jest bardzo dużo pora, inny woli, żeby było dużo więcej marchewki. Także sami sobie dobierzcie własne proporcje. Warzywa oczywiście na samym początku musimy obrać. Zauważyłam, że na mojej marchewce, którą wysiewałam jeszcze zimą, można powiedzieć, albo wczesną wiosną, niestety już zaczyna szaleć połyśnica marchwianka. No niestety tak to jest, że jeżeli marchewka zostaje dłużej na grządkach, to często właśnie ta połyśnica tam się zaczyna pokazywać. Na tej marchewce, którą wysiewałam w lipcu, jeszcze połyśnicy nie ma i raczej już nie będzie. Pamiętajcie o tym, żeby stosować płodozmian w swoich ogródkach, żeby w przyszłym roku nie siać marchewki na tej samej grządce, bo połyśnica zaatakuje Wam bardzo szybko te marchewki. Oczywiście, jeżeli nie macie jakiegoś warzywa, bo mi na przykład w tym roku średnio udał się por. Pierwszy raz na porze miałam jakąś chorobę grzybową, która zaczęła pojawiać się w sierpniu, więc tego pora już nie będę używała, kupiłam sobie na straganie. <laughs> Najważniejsze, że większość warzyw jest moja. I tak taka domowa wegeta będzie na pewno dużo zdrowsza niż taka kupna ze sklepu. Obiorę sobie też kurkumę. Jeżeli nie macie świeżej kurkumy, możecie śmiało zastąpić ją taką kurkumą z paczki, taką już ususzoną, zmieloną. Kurkuma nada tej wegecie takiego pomarańczowego koloru, bo jeżeli użyjecie tylko warzyw, to ta wegeta będzie taka bardzo jasna, tak jak do rosołku. Uciekam na sekundę zanieść obierki do kompostownika i zaraz wracam. <laughs> Warzywa będę suszyła w suszarce do grzybów. Jaką suszarkę używam, macie w opisie tego filmiku. Tam zresztą od jakiegoś czasu już staram się zostawiać wszystko, co używam gdzieś tam w nagraniach. Ale opowiem Wam taką ciekawostkę, bo tą suszarkę kupiliśmy sobie w tym roku nową, bo nasza poprzednia niestety się już zużyła. Taka ciekawostka. Mój mąż, jak <laughs> kupiliśmy, przywieźliśmy ją do domu, to zaczął suszyć jabłuszka pierwsze co i tutaj na samej górze, widzicie, jest taki jakby korek, bo te powietrze od dołu leci do góry i on był bardzo zdziwiony, że ta suszarka w ogóle kiepsko działa, że jest beznadziejna, a on ten korek postawił na samym dole. <laughs> No i cyrkulacja powietrza była zerowa. Także jak układacie swoje tacki w suszarkach do grzybów, to pamiętajcie o tym, żeby z tym korkiem dać na samej górze. No i też przekładamy tak warzywa, żeby gdzieś tam jednak te miejsce było. Tak samo przy suszeniu grzybów. Warto zwrócić uwagę, żeby jednak te powietrze mogło w miarę swobodnie między tymi tackami przelatywać, chociaż na środku jest dziura, przez którą te ciepłe powietrze tutaj po boczkach sobie wylatuje, ale jednak mimo wszystko, jak jest dosyć luźniej ustawione, to suszy się dużo szybciej. Na najwyższą półeczkę w suszarce do grzybów poukładam sobie natkę pietruszki, natkę selera i lubczyk, dlatego że górna tacka zawsze suszy się najsłabiej i takie zielone części nie ma obawy, że nam gdzieś tam się przypalą. Oj, wszystko mi przelatuje, to ułożę sobie tak po prostu. Ile użyjecie natek, no to już też zależy od Was. Ja raczej staram się, żeby tego selera i pietruszki było dość dużo, bo wtedy zupy są smaczniejsze. Na moim kanale też macie już odcinek o tym, jak przechowywać lubczyk przez całą zimę, żeby smakował tak jak świeży. Macie tam podane kilka propozycji, także kto jeszcze nie widział, zapraszam. W opisie zostawię Wam link do tego odcinka. Jeżeli chcecie zrobić takie większe ilości swojej własnej wegety, to łatwiej będzie Wam zrobić to wszystko w piekarniku. Piekarnik ustawiamy sobie na termoobieg, włączamy temperaturę na 100, góra 130 stopni. Najlepiej jeszcze, jak zamykacie drzwi, to włożyć sobie drewnianą łyżkę, żeby cyrkulacja powietrza była większa, żeby ta wilgoć szybciej z tego piekarnika uciekała. No i warto co 15 minut otwierać piekarnik i sobie przesypywać te warzywa tak ręką, czy tam jakąś łyżką drewnianą, żeby je ruszyć, żeby to wszystko szybciej obsychało. Pamiętajcie o tym, że jak będziecie robić w piekarniku, to bardzo ważne jest to, żebyście kontrolowali całą sytuację, żeby nie spalić naszych warzyw. Ja sobie robię dzisiaj w suszarce, więc zetrę sobie tutaj. Marchewkę przekładam na suszarkę, układam takie kupeczki. Marchewka bardzo szybko przesycha, więc można dać jej trochę więcej. Zrobiłam błąd. Moja poprzednia suszarka nie miała aż takich dużych dziurek jak ta. Jak widzicie, wszystko mi się osypuje. Zaraz przestawię sobie tarkę na paski albo na talarki i będzie lepiej.
Pietruszkę i seler pocięłam sobie w talarki i jak widzicie, już teraz mi się nic nie osypuje. Został mi do pokrojenia jeszcze por. Por sobie potnę w takie też większe talarki, ale już nożem. Por wysycha bardzo szybko, więc możemy pokroić takie większe części. Ta suszarka w odróżnieniu od tej mojej starej 10-15-letniej ma regulację temperatury i mogę też sobie ustawić czas, jaki ma chodzić, więc ja sobie tutaj ustawiam na 60 stopni i zostawię to na 3 godziny. Chociaż po godzinie zdejmę już liście, bo liście na pewno po godzinie już będą suche. Także trzeba co jakiś czas podchodzić do tej suszarki i zobaczyć, które warzywa już wyschły, które jeszcze trzeba dosuszyć. Także widzimy się za jakiś czas, jak już wszystkie warzywa będą ususzone. Wszystkie warzywa już mi wyschły. Słuchajcie, no wydaje się, że tego jest dużo, ale jak to sproszkujemy na taką domową wegetę, to <laughs> zostanie tego naprawdę mało. Jeżeli planujecie zrobić sobie większe ilości domowej takiej przyprawy, to jeżeli macie piekarnik elektryczny, to raczej róbcie to w piekarniku, będzie zdecydowanie szybciej, no i będziecie mogli ususzyć sobie większe ilości warzyw. Bo w suszarce to jednak trochę długo. Warzywa muszą być naprawdę wysuszone tak bardzo dobrze. Słyszycie? Aż trzeszczy. To wszystko będę przekładała do małego malaksera. Jeżeli macie większe malaksery, to możecie sobie użyć takich większych. Możecie też zwyczajnie to pokruszyć w ręce i <laughs> tylko dodać soli. Przyprawa też będzie gotowa. Ja wolę się posłużyć właśnie takim małym malakserem, bo będzie to wszystko tak fajnie sproszkowane i jak będę tylko te wszystkie przyprawy dodawała sobie do zup, to nie będą pływały mi w zupie, tylko raz, dwa się tam rozpuszczą i bardzo szybko też oddadzą smak. Zobaczcie, jak moja kurkuma się cała ususzyła. <laughs> Jak cynamon wygląda. Kurkuma niesamowicie mocno brudzi ręce. Raz tylko dotknęłam i już mam całe pomarańczowe palce. Pietruszka i seler wysuszyły się najszybciej. W pierwszej kolejności zblenduję sobie por. Najlepiej, żebyście właśnie blendowali te wszystkie warzywa, każde osobno. <laughs> Odrobina kurkumy, a jak już mi zabrudziła malakser. Teraz dodam pietruszkę i seler. To będzie hałasowało najbardziej, bo są bardzo twarde. Ale pachnie.
Pamiętajcie o tym, że możecie dodać taką ilość, jaką tylko lubicie. Jeżeli lubicie bardzo dużo lubczyków w zupach, to dodajcie tego lubczyku więcej. No i została mi tu marchewka i wszystko inne, co tutaj pospadało. Ale się unosi pyłu. <laughs> Jak się robi tą przyprawę w domu, jak się mieli te wszystkie suche warzywa, to jest tyle pyłu w kuchni, że aż nie idzie oddychać. Więc jak macie taką możliwość, to mielcie swoje warzywa gdzieś na zewnątrz. Na koniec oczywiście musimy dodać soli. Ile dodać soli? Wiecie co? Ja to robię na oko. Ja z reguły wsypuję na tą ilość jakieś 2 łyżki soli. Jeżeli robicie z większych ilości, no to trzeba tej soli dodać więcej. Można też tutaj dodać zmielone ziele angielskie, można dodać liść laurowy. Wszystko, co używacie do zup. Jeżeli jesteście przyzwyczajeni do smaku wegety, takiej kupnej, gotowej ze sklepu, jeszcze z dodatkiem glutaminianu, to będzie go Wam brakować. No niestety, <laughs> to już jest udowodnione, że jesteśmy od niego uzależnieni. Ta przyprawa jest taka naturalna. Nie będziemy mieli aż tak bardzo intensywnego smaku i na pewno nie pomarańczowego koloru na wierzchu. Jeżeli zależy Wam na tym, żeby zupa miała taki bardziej żółtawy kolor, to możecie dodać kurkumy. Ja dodałam tutaj moją kurkumę, którą wyhodowałam w ogródku. Jeżeli nie macie takiej surowej kurkumy, to dodajcie sobie na przykład pół łyżeczki suszonej kurkumy, którą możecie normalnie kupić w sklepie. Nie przesadzajcie z ilością kurkumy, bo przecież nie chodzi nam o to, żeby mieć każdą zupę pomarańczową, <laughs> tylko o to, żeby mieć piękny, intensywny smak przypraw, prawda? Przechowywanie domowej wegety. No słuchajcie, ja przechowuję domową wegetę w takich słoiczkach wekowych, które są szczelne. Chodzi o to, że te warzywa teraz, jak są takie bardzo suche, to one, jeśli zostawicie je na wierzchu w otwartym słoiczku, bardzo szybko złapią wilgoć. Dodatkowo mamy tam dodatek soli, która też absorbuje wilgoć. Dlatego bardzo ważne jest, żebyście przechowywali domową wegetę zawsze w szczelnie zamkniętych słoiczkach. Także ja tutaj sobie zsypię. Zamknę, nie zakręcę. I tak mogę przechowywać sobie w szafce w kuchni. Domowa wegeta wygląda całkiem ładnie, więc można też ją przechowywać w takich szklanych buteleczkach z korkiem. Czy mi się uda? <laughs> Trochę bałaganu, ale jest przesypane. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Nie zapomnijcie o subskrybowaniu tego kanału, o dawaniu łapek w górę, a w komentarzach podzielcie się, jak Wy przechowujecie warzywa na zimę. Do zobaczenia.